Siemano. Dawno się już z wami nie witałam, taka rozczochrana z rana. No, no. Zazwyczaj się witam z wami z mojej łazienki w przyczepie, taka rozczochrana, jak wstaję rano. Nowy dzień. Zorientowałam się, że mam szafkę w łazience w mieszkaniu, taką samą jak tu. Widzicie? <laughs> Teraz się zorientowałam. I trzeba wstawać, bo jest nowy dzień. Przestało padać. Nie pada już. To dobrze, bo nie będzie tego błota. My mieliśmy w pierwszej wersji stanąć na trawie, ale było takie błoto, bo padało. A było na plusie. Zresztą nadal jest. Niewiele, ale jest. Prąd rano nam, zabrakło prądu na chwilę. I gaz nam się, znaczy ten, ogrzewanie nam się włączyło i dogrzewamy teraz. Włączyło. Myślałam, że gaz się skończył, ale nie. Dobra, biorę się. Łukanio też już wstał. I kawkę pijemy. My już, kochani, po pierwszej kawce. Woda się gotuje na herbatę. Zakręcamy. Robię śniadanko. Pasta jajeczna dzisiaj. E, pomidorki. Wędlinkę. Idziemy na śniadanko do Beci. Ale jeszcze robię herbatę. O, Łukanio wraca z toalety porannej. W moich klapkach po las. Chodzisz w moich klapkach, potem ja coś chcę i nie mogę ten. Gdzie ty masz swoje klapki?
Schowane.
Schowane. A co, na gorsze czasy?
Schowane. Ja nie będę używał swoich. Mi szkoda.
A, bo są nowe. <laughs> A dobry jesteś.
Mi szkoda, wie.
Dobra, słuchaj, herbatkę robię i, i idziemy do ten. Chleba mamy tylko tyle.
Zagotowała się?
Tak. Wlej tu w herbatkę. I wciśnij tą limonkę, co została. No i po śniadanku zaczynamy dzień. Ja już pościel rozebrałam, słuchajcie, bo zabieram do prania. Także mam już rozebraną pościel, bo już teraz muszę mieć w głowie takie rzeczy. To i tak, to i tak dobrze, że ja już od samego początku sprzątałam sobie przyczepę, zanim wyjedziemy. Więc teraz już nie mam tego takiego, wiecie, yy, wkur, że muszę yy, dojechać na miejsce, posprzątać, dopiero do domu dojechać. Dobrze, że ja sobie od razu sprzątałam, więc yy, nic się u mnie nie zmienia. Sprzątam na miejscu, zostawiam przyczepę u kolegi i jedziemy do mieszkanka w bloku, do naszego apartamentu trzydzieści sześć i pół. Pamiętajcie, nawet był chyba taki serial trzydzieści sześć i pół.
trzydzieści dziewięć i pół.
trzydzieści dziewięć było i pół? Nie, to też za dużo.
Słuchajcie, my już po śniadanku jesteśmy. A teraz idę na termy, na te drugie termy, co wam wczoraj mówiliśmy.
Ja nie idę.
Ksmenka nie idzie, bo ona musi tutaj przygotować wszystko do wyjazdu.
Sprzątam.
Samochód umyć i przyczepę.
Nieprawda, sprzątam tylko środek.
Także pokażę wam te drugie termy. Jeszcze zobaczę, czy bateria jest full. Bateria jest full, dobra, okej. Okay. <laughs> Właśnie mnie Ksmenka cofnęła, że kamery zapomniałem. I byście ze mną nie byli na tych termach drugich, także idziemy E, zobaczyć, jak te termy wyglądają. I ja zobaczę, i wy zobaczycie, jak to wygląda. Także jest fajnie. Tutaj zobaczcie jeszcze ten kemping. Tam jest, e, tam my stoimy za tym samochodem, tam Tomasz stoi obok. Tu jest taki plac, tu jest wyłożony kostką. A jak tu zapełni się, to tu na trawce można stawać. No jak jest taka pogoda deszczowa, to oczywiście nie za bardzo tu jest, bo tu jest takie błoto, zobaczcie. Ale w lato tu jest przepięknie pewnie, jeszcze za tą chatą. Bo tutaj można sobie wynająć pokoje i tu, i w tej chacie. Właściwie to chyba w każdej. I tu są takie miejsca na grilla, e, na, na, na takie coś. A tutaj jest recepcja. O, naklejeczkę później musimy sobie nakleić. A tu jest taki bar, taka altanka, żeby sobie tutaj też można piwko jakieś grzane kupić. Tutaj jest taka altanka na, na powietrzu. Bardzo fajna miejscówka. Także, a i tutaj ceny mogę wam zbliżyć. To sobie zatrzymajcie. O. Auto pięć euro, przyczepa osiem euro, osoba pięć euro za dobę. Tu są łóżko, dwie osoby pięćdziesiąt euro. No zbliżycie sobie, to sobie zobaczycie. A teraz idziemy na te termy. Fajnie. Temperatura zero stopni. O, zobaczcie, Kamp Oravice. Tutaj mamy ten Kamp Oravice. O, i tutaj mamy te termy, co wczoraj w nich byliśmy. Zaraz wam pokażę, czy to już jest otwarte, czy nie otwarte, to nie wiem. Zaraz zobaczymy, czy ludziska jakieś są. O, tutaj po prawej, zobaczcie, już się wyłaniają. Tutaj żeśmy wczoraj siedzieli sobie. Tutaj jest taka gorąca woda trzydzieści osiem. Ten mniejszy troszeczkę, a tu jest taka woda trzydzieści pięć, trzydzieści sześć. No i tutaj tarasik, bar tam bardzo tani, bo tak jak mówiliśmy wczoraj, piwko i frytki cztery osiemdziesiąt euro. Także jak na takie miejsce, to moim zdaniem niedrogo. Ma-, masaż dwadzieścia euro też moim zdaniem jakieś tam, jak na ośrodek, jak na kur, jak na taki ośrodek, masaż dwadzieścia euro to jest tam ee, osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt złotych. Można tu płacić też złotówkami oczywiście. No ale bardziej się opłaca euro, bo oni tutaj mają kasę euro. dwadzieścia euro masaż lub sto złotych. No to wiadomo, że do tego te sto złotych to już jest doliczona jakaś tam prowizja za to, że on musi to zamienić sobie później na własne pieniądze.
Jakieś tutaj. O, i tutaj mamy te drugie baseny termalne. Normalne, termalne. Idziemy na te drugie. I zaraz wam powiem, ile tutaj wstęp kosztował. Będzie kosztował na te drugie. A na, na te termy, co tam byliśmy przed chwilą, wam mówiłem, co byliśmy wczoraj, to kosztuje siedem euro dorosły człowiek. Dorosła człowieka kosztuje siedem euro. Także też przystępna cena moim zdaniem. Posiedzieliśmy wczoraj ze dwie trzy godzinki. Fajnie spędzony czas, odprężonko. No a teraz idziemy tutaj na te drugie termy. Nie wiem, gdzie tu wejście jest, musimy odszukać. Wolę, ja to wolę góry niż morze. Morze też jest fajne, ale częściej jest co robić w górach niż, niż ee, nad morzem. Ale trzeba być i tu, i tu. No i dochodzimy, tutaj jest recepcja. Park wodny, jak to się nazywa? Meander Park. Ok, tutaj mamy e, kasę do wjeżdżania na stok, na górę, a tu wchodzimy na wiadomo gdzie. O, znajoma twarz. <laughs> O, i tu kupujemy. I tu kupujemy bileciki. Rowerki wjeżdżają. W lato tu też fajne musi być, nie?
Raczej powinno.
No i dostałem, słuchajcie, zegareczek. Ceny to są takie, możecie sobie przybliżyć. trzy godziny osiemnaście euro, całodniowy dziewiętnaście. Czyli my wzięliśmy sobie trzy godzinki, ponieważ dłużej nie będziemy siedzieć, ale jak ktoś tu przyjedzie, bo dzisiaj jest dzień wyjazdowy, ale jak ktoś tu przyjedzie sobie, to cały dzienny, jeden euro tylko więcej i nie patrzysz wtedy na zegarek. Że idziemy się przebierać.
Strój. Możemy być, jest dziesiąta. Raz, dwa, do pierwszej trzydzieści, dobrze to mówię?
Raz, tak, no. Tak.
Gdzieś ty, Tomasz, jest? Gdzieś ty jest?
Tu y, pomarańczowej szatni.
A. A, bo tu jaka wolna jest. Osiemnastka. A patrzę, jaka wolna. A to jest wolna osiemnastka. O tu.
Nagrywam przejścia, wyjścia i zajścia.
Trzeba się umyć przed tym.
Dobra.
O, gorąca. O, najcieplejsza. O, ho, ho, ho. O, ho, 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 ho. No, ciepełko. Brakowało mi tego. <laughs> No i tu fajnie jest, bo sobie oglądasz, jak na nartach ludzie jeżdżą w zimę, nie?
Mhm. Albo wiesz, idziesz na narty, a oni tu nie jeżdżą tak w Polsce wieczorem, wiesz.
O i takie to te.
Już tu chyba o piętnastej.
Bo to zamknięte w dzień jest, tak?
Nie, nie, narty, stok jest zamknięty wieczorem, wiesz, nie ma tak jak w Polsce są jakieś tam wieczorne, oświetlone trasy.
Aha. A. Wiem, no.
Tylko masz tu do szesnastej czy do piętnastej nawet, wiesz.
No, dopóki widno jest.
No i później wszyscy idą na basen, nie?
No tak.
No.
Elegancko. O, muszę wytrzeć ekran, bo zaparował. Nie wiem, jak mnie widać. Widać mnie? Widać mnie. Poodpoczywaliśmy sobie na zwykłej wodzionce, teraz idziemy na... O, teraz lepiej. Jacuzzi do drugiego baseniku.
No idę wam pokażę jakieś ceny mniej więcej w tym barze tutaj. Nie, jadły to chyba nie.
Jakie
O, znalazłem cenę, żeby wam pokazać. sto gram każdego jedzenia trzy siedemdziesiąt euro. Ładujesz ile chcesz. A później płacisz ile oni chcą. <laughs>
Ale jest limit na zegarku sześćdziesiąt euro. Nie można za dużo zjeść.
A, jest limit na zegarku sześćdziesiąt euro. Tutaj można się napić, jak ktoś spragniony. A tutaj nie wiem, co to, co to jest. Morska kąpiel aerosolna. O, włazimy. Wlazłem.
Nie ma nikogo?
O. Solankowa kąpiel zrobiona. Idziemy dalej.
Tu teraz może do basenu.
O, zimno. Idziemy teraz na jacuzzi i masaż pleców. Tam mamy, słuchajcie, jacuzzi takie w kółeczku. Tu mamy jacuzzi pod, pod ścianą, a tu mamy masaże. Masaże, na który, na który teraz zmierzamy, żeby sobie pomasować plecki.
Może nas nie, nie będzie ten.
Pomoczyliśmy się w gorącu, teraz idziemy przez mrozik. Zero stopni jest chyba. A, my klapków nie mamy. No dobra. Idziemy teraz mrozem, przejdziemy na basen z falami. <laughs> Tam są fale, a tu jest śnieg. Kurde, jak zimno. <laughs> A. A. O Jezu. O Jesus Christ.
Słuchajcie, relaks na sto dwa. Śnieżek sobie pada, jak widzicie. Widać śnieżek? Może widać, może nie widać. Ale relaksik jest odpowiedni. Zobaczcie, jakie, jaki śnieżek pada. Jakie płatki. Wielkie. Ale to nie... W kamerze to nie widać tego, wiesz?
Nie widać, nie widać. Ale może ktoś się dopatrzy.
O, tu na twojej głowie widać. O, płatek jaki wielki spadł.
<laughs> A to nie łupież?
Za chwilę będziemy mieli fryzury jak Rutkowski. Pozdrawiamy, panie Krzysztofie. O, takie białe będziemy mieli. O. To jest sceneria fajna, co?
Daj mi.
Płatki wielkie, nam tu gorąco, a tu na dworzu zimno. Bajka.
Łap jak osiem złotych.
Płatek osiem złotych. Tylko wiesz co, na, nie wiem, na kamerze to nie widać tych, tych płatów takich.
Nie? Masz małą kamerę.
Ta. Mała kamera, a duże płaty. Piękne płatki.
Metrów.
My już po basenach jesteśmy, z Tomaszem wyszliśmy i tu jest krzyżow-, krzyżowatku rzeków. <laughs>
I jest siedemset dziewięćdziesiąt metrów.
I siedemset dziewięćdziesiąt metrów nad, nad Morzem Polskim.
Nad, nad Morzem Polskim.
O. I powiem wam szczerze, że jest, ale szczerze, <laughs> że jest, że jest yy, bombowo, naprawdę fajnie. Fajne te termy. Polecamy. Yy, tu na tym, na tym yy, bajorku, co byliśmy wczoraj, też fajnie. Za siedem euro, a tutaj za osiemnaście euro dzisiaj. Jest yy, i jacuzzi, i sauny, i temperaturki wody różne, i fale, co wam nagrałem, no. Także fajnie, można sobie tu spędzić nawet i cały dzień, bo dopłacasz jeden euro do, do osiemnastu, płacisz dziewiętnaście i jesteś tu cały dzień. Także można się zrelaksować. My zrelaksowani idziemy na polewku. To jest polewku cebulową?
Czosnkową.
Czosnkową. A to jest z czymś w środku? Czy to jest sam borszcz?
Czosnkowa polewka.
A, czosnkowa, dobra. Idziemy zjeść i pakujemy się i spadamy.
Grzanki chyba dają do tego, wiesz?
Aha. O, a tutaj zobaczcie po lewo. Tam idziemy na polewku czosnkowu. A i tutaj byliśmy wczoraj. Co prawda po ciemku, a dzisiaj woda była ciepła.
Ale woda była ciepła.
Pomimo tego, że było ciemno, to woda nie zmarzła. <laughs> O, i tu se siedzą takie ludzie, jak my se wczoraj siedzieliśmy. I tu też fajnie, masażyk tam. Na górze barek. Po taniości wszystko. Także polecamy, polecamy gorąco.
Którą ci dać?
No, polewkę czosnkową sobie wzięliśmy taką, która kosztuje trzy pięćdziesiąt. A i to się wrzuca tak, bo to jest rosół chyba i czy ten, czy to jest, nie wiem co to jest.
To jest czosnkowa, nie? Czosnkowa zupa.
Czosnkowa. No, tak to się ładuje do środka i się je. Smacznego, dziękuję.